Nowy Haier jest tabletem cienkim, świetnie wykonanym i dysponującym jasnym ekranem IPS. Czym jeszcze może nas zaskoczyć? Cały tylny panel został wykonany z przyjemnego w dotyku aluminium pokrytym lakierem o bardzo specyficznym kolorze. Konstrukcja wygląda zresztą tak, jakby kryła w sobie urządzenie znacznie mocniejsze. Producent postarał się też o takie detale, jak ładne wykończenie przycisku włączania. Tablet oparto o 7,85-calowy ekran IPS o jasności przekraczającej 400 kandeli. Z racji zastosowania technologii in-plane switching nie sposób przyczepić się do odwzorowania barw czy kątów widzenia. Podobnie zresztą jest z jasnością minimalną i równomiernością całego podświetlenia. Widoczność w świetle słonecznym dalej pozostawia nieco do życzenia, ale poza tym mamy do czynienia z naprawdę udanym panelem. Następna sprawa to wydajność zapewniana przez leciwego już Rockchipa RK3188. Układ w dalszym ciągu pozwoli na uruchomienie większości tytułów z Google Play, ale nie łudźmy się. Konieczne będzie ograniczenie detali albo do średnich, albo nawet do niskich, jak w przypadku Asfalta 8 czy Modern Combat 4. Plusem jest natomiast dobra kompatybilność z multimediami. Urządzenie odtworzy nawet klipy Full HD z wysoką przepustowością. Android w wersji 4.2.2 nie został wzbogacony ani o nakładkę graficzną, ani o zestaw rozbudowanych płatnych aplikacji. Znajdziemy tu jedynie kilka zmian w stosunku do wersji stokowej, w tym dodatkowe menu do zrzutów ekranu, program do aktualizacji OTA czy darmowy pakiet biurowy Kingsoft Office. Nieco problematyczna jest natomiast optymalizacja systemu. Ten ostatni czasem lubi niespodziewanie zakończyć proces bądź zamrozić się na kilka sekund, uniemożliwiając korzystanie z urządzenia. W porównaniu z innymi tabletami o cienkim profilu, Haier Pad dobrze radzi sobie z wydajnością zasilania. Bateria o pojemności 4100 mAh wystarczy na ponad 6 godzin oglądania filmów i przeszło 5 godzin surfowania po Wi-Fi. Wyraźnie gorzej jest tylko w trakcie rozmów przez Skype'a i korzystania z modemu zewnętrznego. Haier Pad 781 to urządzenie atrakcyjne wizualnie, wykonane z należytą dbałością o szczegóły i nieźle radzące sobie z daleka od gniazdka. Dowody na poparcie tej tezy znajdziecie na łamach Tablet Maniaka. Trudno byłoby się jednak nie przyczepić do optymalizacji oprogramowania i niewłaściwego stosunku możliwości do ceny, za jaką obecnie można ten tablet dostać.